Witam Państwa serdecznie. Z tej strony Grzegorz Nowicki z Samsung Electronics Polska. Na co dzień mam przyjemność zarządzać działem odpowiedzialnym za rozwój współpracy z partnerami Samsunga, integratorami oraz resellerami sprzedającymi pro-, profesjonalne rozwiązania wyświetlające. W tym roku jednym z tematów przewodnich naszego stoiska jest temat szeroko pojętej ekologii. Chcieliśmy pokazać zarówno partnerom handlowym, jak i naszym klientom końcowym, w jaki sposób Samsung dba o to, żeby produkowane przez niego rozwiązania i produkty nie wpływały negatywnie na środowisko, na naszą planetę, na zanieczyszczenie, nie generowały niepotrzebnych e, odpadów oraz e, zanieczyszczeń, a przede wszystkim e, śladu węglowego, bo jest to dla nas szczególnie istotne. W tegorocznej edycji Integrated Systems Europe w Barcelonie pokazujemy dość dokładnie, w jaki sposób podchodzimy do tematu ekologii zarówno na etapie produkcji naszych rozwiązań, e, dobieranych materiałów, ich pochodzenia, czy są, pochodzą one z recyklingu, czy nie, e, poprzez pakowanie, przygotowywanie opakowań, przygotowywanie kartonów, e, minimalizację udziału plastiku w pakowanych produktach, e, aż po cykl finalny życia produktu, czyli aż po jego utylizację. Staramy się od wielu lat minimalizować zawartość metali ciężkich w oferowanych przez nas rozwiązaniach oraz, jeśli już jest to konieczne, pozyskiwać i metale, i inne surowce w jak największym stopniu ze źródeł tak zwanych recyklingowych, czyli czerpać je z tego, co już kiedyś zostało raz wyprodukowane. Dzisiejsza nasza wystawa pokazuje dość dokładnie, w jaki sposób podchodzimy do zarówno pakowania produktów, jak i tego, jak wpływają one na, na naszą planetę, na środowisko. Pokazujemy też, w jaki sposób te wszystkie elementy, które wchodzą w skład, czy to monitorów profesjonalnych, czy monitorów interaktywnych, czy chociażby ekranów L E D owych, w jaki sposób one wpływają na, na naszą planetę, jaki ślad pozostawiają ze sobą, ale przede wszystkim rozmawiamy i mówimy o tym głośno i wyraźnie, jak minimalizujemy te negatywne spu-, te negatywne skutki tego, żeby te rozwiązania na naszą planetę jednak w tak złym stopniu nie wpływały. Ważnym punktem podejścia Samsung Electronics do kwestii ekologii jest również poziom zużywanej energii. Poziom zużywanej energii przez, rozwią-, przez proponowane i oferowane i instalowane przez nas i naszych partnerów rozwiązania.
We wszelkiego rodzaju materiałach i we wszelkiego rodzaju publikacjach staramy się też rzetelnie przedstawić dane energetyczne, tak żeby klient w pełni, żeby klient miał pełną świadomość tego, jak dane rozwiązanie będzie wyglądało pod kątem zużycia, zużycia energii, pod kątem zużycia czy generowania ciepła wytwarzanego na przykład przez ekrany LEDowe. Generowanie ciepła w przypadku ekranów LEDowych jest dość istotnym elementem pewnej składowej, pewnej konstelacji parametrów, które trzeba brać pod uwagę w momencie projektowania całej instalacji. Wszystkich partnerów handlowych, zarówno tych, którzy mieli okazję odwiedzić nasze stoisko podczas Integrated Systems Europe, jak i tych, którzy niestety z różnych przyczyn nie mogli się tutaj pojawić, zapraszam serdecznie do kontaktu z waszymi opiekunami handlowymi, z członkami mojego zespołu i umówienie spotkania w naszym showroomie. Showroom Samsung przeszedł na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bardzo, bardzo dużą metamorfozę. Jest on odświeżony, dostosowany do nowoczesnych trendów, jeśli chodzi o design, i razem z dostępnymi tam salami konferencyjnymi stanowi pewną całość, z której wy, drodzy partnerzy, możecie korzystać. Więc zapraszam serdecznie do odwiedzenia naszego showroomu.